Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od jedenastu lat. Akurat czekałem na miejsce parkingowe pod moją kosmetyczką, no i byłem świadkiem wypadku. A wypadku co się, co się działo? Na zielonym świetle ta szaro-stalowa po lewej Mazda w głębi malutka skręcała w prawo i dwie dziewczyny bez kasku no zderzyły się z nią, to znaczy zderzyły się, no wywróciły się, bo jechały, e, uszkodziły samochód i jechały e, nielegalnie. Jedna dziewczyna stoi przy policjancie, przez pewien czas się trzymała za głowę i pozorowała tam, sprawdzają te uszkodzenie tego samochodu. E, trzymała się za głowę i po, po, pozorowała e, e, jakąś tam e, uszkodzenie ciała czy, czy stłuczenia, ale policjant widzę, że odgonił je, odgonił jedną i drugą, prawdopodobnie na podstawie tego, że, no i widzę, że tam zbiera informacje dotyczące uszkodzenia samochodu. E, tam nie widzę drugiej dziewczyny, ona siedzi na e-bike'u, przed, przed tą Mazdą jest wywrócony skuter. No i policja akurat, nie wiem, czy była, czy przejeżdżała, akurat nie dało, nie udało mi się zobaczyć dokładnie. No i spisują, spisują teraz raport. Mam paru znajomych, którzy właśnie są urzędnikami policyjnymi, mówią, że bardzo ostro się wzięli za skutery, bardzo ostro się wzięli za wymogi prawne związane również z kaskami. Obydwie dziewczyny nie mają kasków, także prawdopodobnie złamały prawo i chyba tym razem policja już się nie przychyli na pięćdziesiąt pięćdziesiąt wypłatę. Spróbuję wkleić zdjęcia z mojego <laughs> wypadku, który miałem czołowo. Wjechała mi dziewczyna pod, pod koła czołowo, pod prąd na ulicy w biały dzień. Straciła dwa zęby, prawdę mówiąc, no ale musieliśmy pokryć pół na pół, to znaczy moja ubezpieczalnia trzydzieści tysięcy juanów, jej ubezpieczalnia trzydzieści tysięcy juanów. Potem była i karetka, i dentysta, i zresztą fikołka walnęła, bo była na telefonie jeszcze, jak leżała na asfalcie, jak przyjechała karetka, to trzymała telefon i bardzo niebezpieczne. Z jednej strony widzieliście zapewne wiele razy te skutery bardzo niebezpieczne. Z drugiej strony myślę, że najwyższy czas, żeby zacząć dbać o bezpieczeństwo jazdy wszystkich urzędników, u-, uczestników drogi, nie tylko, nie tylko skutery. Tym bardziej, że my płacimy podatki, no nie? Jakby nawet nie patrzeć na to, my płacimy podatki samochodowcy, a oni nie płacą podatków. Generalnie nie mają żadnych opłat, plus tam jakaś tam śmieszna opłata rejestracyjna piętnaście dolarów. Rzekomo wprowadzają teraz wymogi i mandaty na nich, ale nie jestem w stanie, nie wyobrażam sobie, jak to jest możliwe, gdyż kamery chyba są z sfokusowane na niebieskich stacjach, jakie mamy tutaj, odblaskowe, samochodowe, bo te żółte, jak widzicie na skuterach, one nie odblaskują, to są takie, takie zwykłe pomalowane farbą, robi jakiś pan Marian na chiński na, na zapleczu je tłoczy i bije, także nawet nie wymagają specjalnej rejestracji w urzędzie samochodowym, tylko się po prostu je kupuje w sklepie razem z samochodem. Także myślę, że to będzie, że to, że to już zaczyna, zaczyna się zmieniać. Chiny są ciekawym miejscem, gdyż wprowadzane, wprowadzane prawa są wprowadzane bardzo powoli i są testowane. Mało tego, że są testowane, sprawdzają, które prawa przechodzą, na które reagują ludzie, na które nie. Te prawa, które nie działają, wyrzucają je. Także pamiętam, swego czasu było prawo, że jak się najechało na ciągłą linię na skrzyżowaniu, na czerwonym świetle, no to biło mandat. A teraz zabrali to, bo raz, że ludzie się buntowali, później ludzie chyba się nauczyli i chyba te, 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 te kamery łapały tylko skutery na tych ciągłych liniach. Abstrahując od tego, tak dzisiaj taki pomieszany troszeczkę post, trochę drogowo, trochę, trochę tak obserwując, co się dzieje na, na ulicach. Zauważyłem dzisiaj w porannych wiadomościach, że YouTube obciął dwa i pół tysiąca kanałów chińskich albo traktujących o Chinach. Także trzeba być przygotowanym, że w krótkim czasie nam będą też obcinać. No już obcięli nam zasięgi. Blogerzy, którzy amerykańscy, czy francuscy, czy amerykańscy, czy niemieccy, którzy blogują stąd. A, widziałem post na Twitterze, że, że YouTube konsekwentnie blokuje przekaz chiński, także możemy się spodziewać, że będzie coraz mniej, coraz mniej przekazu chińskiego lub cokolwiek z chińskiego. No ja się akurat o to nie martwię, bo mam siostrzaną, siostrzany portal, a mój a, blog na internecie nazywa się Chiński Biznes, jedno słowo przez i, biznes kropka com. Także równolegle i tam prowadzę wpisy i wprowadzam swoje wideo. Jak YouTube zablokuje moje, e, moje wideo, no to będę po prostu robił swoje wideo w Vimeo, czy tam Vivo, czy jakiekolwiek inne technologie wkładania wideo. Już teraz jest dużo, dużo technologii, także można samemu zrobić kompresję, samemu wkładać wideo na własne strony internetowe. Także jakby się coś stało, odpukać niemalowane z chińskim biznesem na YouTubie, no to jest chiński biznes kropka com. Jakbyście mnie nie mogli znaleźć, tam zawsze jest siostrzana powtórka wkładana filmu. No trzeba się przygotować. Dodatkowo na Twitterze też prowadzę stałe, także zginąć nie zginiemy. Jeszcze jedna drobna, drobny apel do Państwa. WhatsApp nie działa, działa w kratkę, tak samo jak i działają wszystkie um, V P N-y, także kontakto się, kontaktowanie się za pomocą WhatsAppu mija się z celem, dlatego proponuję albo e-mail, albo telefon bezpośredni, gdyż do, włączyłem dzisiaj WhatsAppa rano i mam trzydzieści osiem wiadomości, także raz, że nie jestem w stanie y, odpowiedzieć lub oddzwonić na nie, tym bardziej, że wszystkie są około trzeciej, czwartej nad ranem czasu chińskiego. To raz, a dwa, no WhatsApp działa w kratkę z tego tytułu, że to jest Facebook. Facebook jest blokowany, YouTube jest blokowany, Twitter jest blokowany, Instagram jest blokowany, wszystkie portale społecznościowe w Chinach są blokowane, także odpuśćcie sobie kontaktowanie się za pomocą portali społecznościowych poza e-mailem i telefonem, jeśli interesuje Was bezpośredni kontakt ze mną. Dziękuję za fantastyczne komentarze, dziękuję za cudowne, cudowne posty i wpisy, a pozdrawiam wszystkich rodaków w Polsce i we wszechświecie, i na świecie, i w Europie. Także jest naprawdę bardzo miło, że jesteście tutaj i prawdę mówiąc codziennie kawę zaczynam od tych fantastycznych postów. Czasami się uda mi śmia- uśmiać do łez. Niektóre są tak bardzo celne i pełne humoru, jak i również dużo mądrości takiej. Co do kowida, w kowida mamy w Chinach trzy nowe ogniska, także pojawiają się i znikają, także nie wiadomo, co z tym jest. Jedyne, jakie istnieje niebezpieczeństwo, mówi się o covidzie, że się zmutował, że teraz atakuje wątrobę, serce i nerki, także proszę uważajcie na siebie, noście maseczki. Nie wiem, czy to jest warto, czy nie warto. Maseczki trzeba nosić, nie są drogie, to jest raz, a dwa, czy one są takie niebezpieczne? No nie wiem. Jak dotychczas przez ostatnie pięćdziesiąt lat służba zdrowia na całym świecie nosiła maseczki po osiem godzin dziennie, nic im się nie działo, także proszę was, noście maseczki, bo zdrowie jest najważniejsze. Widzicie, przyjechała od razu firma ubezpieczeniowa i tam od razu robią mu zdjęcie oględziny. Prawdopodobnie dziewczyny zostaną pociągnięte do, do odpowiedzialności a, finansowej. No, jak już, jak już ktoś ma dochód tutaj, czy jak ktoś jest... Trudno jest czasami pociągnąć do odpowiedzialności finansowej emerytów czy starszych e, członków e, społeczeństwa. Natomiast no, już młodsi członkowie społeczeństwa i mają pracę, i mają dowody osobiste, i mają podłączone pod te dowody osobiste swoje dochody, także myślę, że system zaczyna w Chinach działać dosyć efektywnie. A propos systemów działających w Chinach efektywnie, dla tych, którzy ekscytują się systemem społecznościowym, systemem punktów i systemem, który blokuje prawa, prawa obywatelskie w Chinach. Otóż ten system nie działa. Miał być wprowadzony w osiemnastym roku, nie udało im się, w dziewiętnastym roku nie udało im się, w dwudziestym roku nie udało im się, a wróć, nie, nie udało im się, tylko po prostu go nie wprowadzają. Jest system, który działa dla ludzi karanych kryminalnie, oczywiście, i ten system działa.
którzy to ludzie, którzy łamią prawo. Ale ciekawostka, to są ludzie, którzy złamali prawo związane z, z aspektami życia społecznego, publicznego oraz osoby, które złamały prawo drogowe i pra-, prawo ruchu w pociągach i w samolotach, czyli palenie, nadmierne spożywanie alkoholu w samolotach i palenie w pociągach, awanturowanie się, bicie <laughs> stewardess i tego typu rzeczy. Także myślę, że ten system społecznościowy se odseparowuje od społeczeństwa te najbardziej niebezpieczne jednostki, a per se nie ma żadnego wpływu na ludzi, nie ma żadnych takich punktów, jak ktoś wspominał, że jak w Black Mirror, że spotykanie się z dobrymi ludźmi powoduje wzrośnięcie punktów dobrych, spotykanie się czy robienie dobrych uczynków powoduje dodawanie punktów. Ten bełkot na niektórych portalach, czy to światowych, czy to polskich, dotyczących właśnie systemu społecznego jest po prostu przerażająco dezinformujący. Tak jak ktoś polecał, proponuję <laughs> zaprzestać. O, i już skończyło się, odjeżdżają i pozamiatane. Dziewczyny odjechały też. Proponuję, żeby odstawić sobie te wszystkie portale, które piszą to, co im się wydaje. Zauważyłem szczególnie, i tutaj proszę nie odebrać to jako krytykę, szczególnie na portalach polskich, czy to YouTube, czy to portalach polskojęzycznych należących do obcych korporacji, wypowiadają się ludzie, którzy wyobrażają sobie świat według własnego, bardzo ograniczonego doświadczenia, czy to życiowego, czy doświadczenia biznesowego, czy politycznego. Następnie zamieniają go w tezy i w teorie, które publikują, a następnie zaczynają wierzyć w to, a później zostaje to wszystko publikowane przez inne media. Jak zobaczycie jakąś tezę skierowaną, inaczej, sformułowaną na internecie, natychmiast jest powtarzana przez następnych lokalnych głupków wioskowych we wszystkich tych mediach polskojęzycznych. Proszę mi wybaczyć ostry język, ale ostatnio przychodzi do mnie masę e-maili z, z, oraz kontaktów, jeśli chodzi o sprostowanie czy wyrażenie się swojej opinii na temat tego, co się dzieje w Chinach. Ostatnio jedna pani z jakiejś telewizji prosiła mnie, żeby skomentować upadek tamy trzech przełomów, czyli czy wybuch tamy trzech przełomów. No, ko- kompletna paranoja. Raz, że żenujący poziom żurnalizmu, a dwa, no po prostu ubliża, no, nie wiem, inteligencji ludzkiej tego typu zapytania oraz takie tendencyjne, tendencyjny przekaz wiadomości. Oczywiście z powodu wojny handlowej i tam kopania się po kostkach i szczypania Amerykanów z Chińczykami, no Polska musi rzeczywiście grać pod dyktando amerykańskie, no i niestety musi powtarzać e, śmieszną propagandę, a, a jak i również przekłamane wiadomości. E, myślę, że należy sobie odstawić te polskojęzyczne media i ten, i ten, i ten bełkot medialny, szczególnie e, geopolityków od bram e, smoleńskich czy bram światowych na Rosję, gdyż myślę, że najważniejsze w obecnej sytuacji to jest zachowanie umiaru, zachowanie zdrowego rozsądku, zajęcie się pracą, rozwijanie swoich umiejętności biznesowych, czy, czy zainteresowań, czy hobby, bo naprawdę marnowanie czasu, tym bardziej, że powiem wam coś takiego, że w mojej opinii teorie spiskowe mają więcej teorii niż spisku, a jeśli już mają jakiś spisek, nie jest on nam dany, ten spisek, żeby być uprzywilejowanym, żeby mieć informacje na temat tych spisków. Także co proponuję, to sobie po prostu odpuścić te wszystkie strony internetowe, wszystkie te linki, wszystkie te bzdury powtarzane, gdyż to myślę, że to jest bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo toksyczne. Szczególnie w kreowaniu opinii o świecie, w, szczególnie kiedy się kreuje opinię o otaczającym nas społeczeństwie, świecie, jak i również realiach. Zaraz tutaj przerwę. Okej, policjanci pojechali, no i pozamiatane elegancko. Przez pewien czas we flocie mieli bardzo dużo Nissanów. Jak widzicie, to jest Nissan, ale mają ostatnie, e, mają ostatnie e, wymogi, że tylko mogą kupować samochody chińskie. E, policja na, na dachu ma, przyjrzyjcie się, ma takie właśnie radary z kamerami. Kiedyś dostałem, e, kiedyś dostałem mandat z takiej kameroradaru. Nawet nie wiedziałem o tym przypadkowo. No i tutaj się już wszystko skończyło. Wypadek się skończył, pospisywali dokładnie trzynaście minut rozpisania od momentu wypadku. No i tym pozytywnym, e, pozytywnym e, zawartością kończę ten krótki post. Słońce jest niemiłosiernie ostre, mocno gorące, rozpylające złoto dookoła nas. Osiada ten żar na nas jak, jak piasek na pustyni, wypala, wyżera mięso od kości, jest po prostu bardzo gorąco i jest sucho. Był tajfun, ale tajfun się skończył, także przeleciał tutaj nam bokiem tajfun jakiś z Tajwanu i rozeszło się po kościach. Pogoda jest teraz fantastyczna, jak widzicie, ludzie pieką się, smażą się w parasolkach, pod parasolkami. Kiedy deszcz pada, nosimy parasolki, kiedy słońce pada, nosimy parasolki. Także Chiny to są dosyć ciekawe, szczególnie Azja to jest dosyć ciekawe miejsce, żeby doświadczyć fantastycznej, fantastycznego dzieła stworzenia. Tymi pozytywnymi słowami pozdrawiam Was. Tyle na tyle. Mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od jedenastu lat.